Jest na rynku pewna grupa motocykli, <clears throat> przy której pytanie, kiedy był ostatni serwis, wprowadza właścicieli nie lada zakłopotanie. Ponieważ mając taki motocykl przez kilka lat, nie robili przy nim kompletnie nic. A ktoś, kto może to pamiętać, kiedy był ostatni serwis przy takim motocyklu, to jeśli żyje, to na pewno ma już Alzheimera. Także takie rzeczy <clears throat> tylko w starej, uczciwej Hondzie. To był hit tamtych lat. Te motocykle, mimo traktowania naprawdę czasami okrutnego, dawały radę. I to też jest taki motocykl, gdzie za bardzo nikt nie przejmował się <clears throat> o jakiś jego stan techniczny, o dopieszczenie. Póki jeździł, póki odpalał, to pełna orka. No ale w końcu klient się zlitował i przywiózł go na taki pełen serwis, mimo iż motocykl jeszcze zapala, jeszcze jeździ. Myślałem, że będzie dużo gorzej, ale jak sobie go tak odpaliłem na osłuchanie, to sam silnik pracuje całkiem, całkiem przyzwoicie. Jeżeli chodzi o pracę silnika, to mocno faluje, jak fale Dunaju, ale odpala, wkręca się bardzo ładnie, tylko na wolnych nim strasznie buja i to, jak właściciel mówił, to normalne przy przelocie, nie przy pełnym przelocie takim krótkim. Nie, to nie jest normalne. Może delikatnie gdzieś sobie falować, ale nie aż tak. I co robimy? Zakres prac jest standardowy, czyli zawory, łańcuszek rozrządu do sprawdzenia, gaźniki już na bank, tak się umówiliśmy, wyciągamy do myjki, pełen serwis, bo tu raczej będzie główna przyczyna tego, jak on się, ten silnik zachowuje na tych wolnych. Potrafi też przy przyspieszaniu też złapać zmułkę, świece. I co jeszcze? Sprawdzenie główki ramy, ale bardziej tematy standardowo silnikowe. Płyny, filtry to ponoć sobie właściciel sam już ogarnie. No i to by chyba było tyle. Ale oczywiście zapocenia z tamtej strony już jakieś są.
Nie wiem, czy to złapie kamerę, ale tu już jest troszeczkę wilgotno. Spod prawego dekla też już drobne zapocenia, raczej nie takie drobne. A tego nie złapie kamera, pokażę to później. Jak porzucamy owiewki, też już się pojawiły, także to raczej będzie do ogarnięcia. Nowe uszczelki, tak już się umówiliśmy. I co jeszcze? I cała reszta, która nam będzie gdzieś wychodzić, no to będziemy już na bieżąco ustalać jakby tryb działania, co robimy z daną usterką, z danym fantem, to już na żywym organizmie. Na razie rozbieramy wszystko, robimy taki podstawowy przegląd silnika. I tak jak mówiłem, gaźniki do myjki, bo to co widzę już chociaż tutaj, to aż się boję podnosić tego baku, co tam, w jakim to jest wszystko stanie. Ale mówię, ku mojemu zaskoczeniu sam silnik pracuje nie najgorzej, jak na takie gdzieś tam długoletnie zaniedbania. Ale może akurat nie będzie tak źle, jak nam się tutaj gdzieś wydaje. I zwykły taki podstawowy serwis dużo, dużo poprawi. I to by było chyba tyle. Wydaje mi się, że nie ma tu za bardzo co się nad sprzętem rozczulać, bo skoro tyle lat nikt się nad nim nie rozczulał, to już mu za wiele tutaj kosmetyka nie pomoże. Natomiast silnik myślę, że sobie wyprowadzimy na tip-top, o ile finanse i decyzje na to właściciela pozwolą. No to co? Cebra na warsztat i zaglądamy, co tam się przez tyle lat wydarzyło. Ale tak jak mówię, to jest fenomen tamtych lat. Nowe Hondy już takiego traktowania i zaniedbań serwisowych nie przeżyją. Nie ma takiej opcji. A stara Honda 20 lat, 22 lata, bo rocznik 2000, ostatni rocznik na gaźnikach. I dalej daje radę. No dobra, to tyle. To widzimy się na warsztacie.